Cześć kochani, witam Was w mojej kuchni smakowitej. Dzisiaj pokażę Wam przepis na jedno z moich ulubionych dań – racuchy drożdżowe z jabłkami. Bardzo proste w wykonaniu i pyszne. Mam nadzieję, że przepis ten Wam się spodoba. Zapraszam Was do obejrzenia mojego filmiku, a ja pokażę Wam teraz, jak je zrobić. Do zrobienia racuchów potrzebować będziemy szklankę ciepłego mleka, 25 g drożdży świeżych, łyżkę cukru, trochę cukru pudru do posypania racuchów, olej do smażenia, jedno duże jajko,
Mleka. Ekstrakt waniliowy lub cukier waniliowy, 250 g mąki pszennej i oczywiście jabłka. Ja tutaj mam jedno duże jabłko, które waży około 400 g. Możecie użyć dwa średnie jabłka. Ilość oczywiście zależy od tego, jak bardzo jabłkowe racuszki lubicie.
Do dzbanka wkruszę drożdże, zasypię je cukrem.
Dodam dwie łyżki mąki i zalewam tak 3 łyżkami mleka. Całość wymieszam.
Przykrywam czystą ściereczką i odstawię w ciepłe miejsce na 10 minut. Do miski przesieję mąkę, wbiję jajko, dodam szczyptę soli, łyżeczkę ekstraktu waniliowego lub cukru waniliowego.
Oraz pozostałe ciepłe mleko. Ciasto możecie wymieszać ręcznie, tak jak ja to robię. Możecie również użyć elektrycznego miksera.
Po 10 minutach mój drożdżowy zaczyn pięknie wyrósł. Dodam go teraz do wyrobionego ciasta. Całość dobrze ze sobą wymieszam. Miskę z wyrobionym ciastem przykrywam czystą ściereczką i odstawię na pół godziny w ciepłe miejsce. W międzyczasie obiorę i wydrążę jabłko. Jabłko ucieram na tarce o grubych wiórkach. Jeżeli wolicie, jabłko możecie zamiast ucierać pokroić na cienkie plasterki.
Do wyrośniętego ciasta dodaję utarte jabłka, a następnie wymieszam je dobrze z ciastem.
Rozgrzaną patelnię posmaruję olejem i łyżką lub wazówką będę formować na patelni małe racuszki. Ważne jest to, żeby patelnia była gorąca. Ja na wierzch każdego racucha dodam jeszcze kawałek pokrojonego jabłka. Zarumienione racuchy przewracam na drugą stronę. Usmażone racuchy ściągam z patelni na talerz
i smażyć będę następnie. Moje pyszne racuszki są już gotowe. Nie mogę się już doczekać, kiedy będziemy się nimi zajadać. Jeszcze tylko posypię je cukrem pudrem. Mam nadzieję, że chętnie skorzystacie z tego przepisu. Racuszki są pyszne, bardzo jabłkowe, smaczne i proste w wykonaniu. Proszę dajcie łapkę w górę, jeżeli przepis Wam się spodobał. Jeśli zasubskrybujecie na mój kanał, również będzie mi bardzo miło. Ja się z Wami żegnam. Do następnego razu. Pa!